Cześć, witajcie serdecznie, ja jestem oczywiście DarekDareczeK i to jest Euro Truck Simulator 2. Tak, moi drodzy, jak widzicie, jestem przed moim MAN-em, gdyż albowiem, ponieważ pora skończyć, zobaczcie tutaj, aktywne wydarzenia World of Trucks 3x3, 3x3, 14x15 i pora skończyć właśnie Halloweenowe wyzwanie, zapraszam. Tak, widzieliście już wszystko zrobiłem, zapalam, ja już mam tutaj wzięte zlecenie, jestem we Francji, już wam pokazuję, gdzie ja jestem teraz. W Nicei i będę jechał do Marsylii. Do Marsylii? Nie wiem, zaraz zobaczę, gdzie ja będę jechał, ja sam nie jestem pewny teraz. Dobra, jadę po moją naczepkę tutaj się podpiąć, bo ona tu już jest, tak, to jest naczepa moja. Oczywiście nie Lidl, tylko Brackenridge. Ona tu jest sprytnie wkomponowana, schowana, zobaczcie. Bardzo ładnie ją tu widać. No i co? Ja to tak zrobię po profesorsku. Awaryjne oczywiście, bo jak żeby inaczej. Czekajcie. Szyba w dół. Patrzcie to. Tak, naprawdę, nie? Patrzcie, szyba poszła w dół. Łeb za okno, wsteczny i cofamy, nie? Normalnie mógłbym na lusterka, ale ja normalnie po wieśniacku, nie? Po wieśniacku, a co? Cyk. Zobaczcie. Szyba do góry. Ręczny. Wyłączamy już awaryjne i podpinamy wszystko, bo jak żeby inaczej, bez naczepy nie pojedziemy.
Znaleziono sygnał GPS. Gotowy do pracy.
System gotowy do pracy oczywiście. Dobra, i teraz tak. Faktycznie do Marsylii jadę. Zobaczcie, nie jest zbyt długa trasa, ale będę chciał zobaczyć, czy odblokuje mi się ta trąbka, bo kiedyś próbowałem zrobić tą trąbkę w międzyczasie i nie dało się. I nie wiem, czy nie trzeba mieć wszystkiego po prostu zrobionego, żeby tą trąbkę właśnie odblokować ją w sklepie, w warsztacie i ją zamontować właśnie. Jestem mega jej ciekawy. Gdzie ja wyjeżdżam? Tam na wprost, ok. I ile ja mam kilometrów? Tu nie było daleko. Ile tu jest kilometrów? 247 kilometrów. Jest to oczywiście zlecenie zewnętrzne, bo tylko takie można robić, wykonując zlecenia z Halloween. Czyli konto oczywiście musimy mieć podpięte pod World of Trucks, bo inaczej nie da rady. Dobra, patrzę w prawo, w lewo pusto, w prawo. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Wyjeżdżamy już, trudno.
Skręć w prawo.
Skręcam w prawo. Jak w prawo? Ej, w prawo miałem skręcić.
Skręć w trasę.
Pojechałem w lewo, dobra. Ja jestem typ, ty.
Skręć w lewo.
Ja jestem typ. On mówi skręć w prawo, a ja pojechałem w lewo. Dobra, to jedziemy już w prawo, jak mnie tak kieruje. Wyłączam sobie doradcę drogowego. Dobra, najwyżej No właśnie, ja miałem iść jakby...
Gotuj się do skrętu w prawo.
Tam miałem jechać, a pojechałem tam. No nie szkodzi, trudno, tak bywa.
Skręć w prawo.
Jak już tak pojechałem, to tak jedziemy, bo ja nie będę przecież... O, Lipton, Lipton, tea. Nie będę jechał przecież... Zawracał się, kombinował, wiecie o co chodzi, nie? Tu trzeba po prostu normalnie jechać. Dobra, mam nadzieję, że będzie tak samo fajna ta trasa, chociaż nie wiem, czy ja bym nie wyjechał na tą samą trasę właśnie. Tylko że jakby, wiecie, z drugiej strony, nie? Tak mi się wydaje, że tak by to mogło być.
Jedź prosto.
Jedź prosto. No jadę prosto. Zobaczcie, jakie tu ładne palmy są po lewej stronie. O, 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 tu je widać ładnie. No i ta super jest ta naczepa i to już jest ostatni raz, kiedy wiozę tą naczepę, bo więcej już nie będziecie mieli okazji oglądać, bo już nie będę wywoził tych dostaw z Brackenridge do Brackenridge, ani żadnych tych naczep związanych z Brackenridge, czyli z wyzwaniem halloweenowym, ale mam nadzieję, że niebawem pojawi się oczywiście event świąteczny, gdzie będziemy jeździć po śniegu w świątecznej atmosferze. Będziemy na pewno wozić jakieś prezenty bądź coś tego typu. Na pewno coś związane ze świętami. Bo nie mogę się doczekać po prostu, nie?
Trzymaj się lewej krawędzi.
Wydaje mi się, że to będzie lepsze niż te...
Skręć w lewo.
Znaczy ja bardziej wolę święta niż Halloween. O Jezu, miałem pomarańczowe. Uwielbiam święta Bożego Narodzenia i właśnie święta dla mnie są czymś mega super, nie? I ja to bardzo chętnie sobie takie wyzwanie pojadę tam właśnie na śniegu. Oczywiście będę wgrywał śnieg do Euro Truck Simulator 2, bo jak żeby inaczej. I będę cieszył się oczywiście zimową pogodą, bo teraz jak widzicie mam jeszcze jesień, bo jest listopad, ale jeszcze trochę i myślę, że już pod koniec listopada albo w grudniu już śnieg tutaj zawita do mnie, nie?
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Dobra, czerwone światła sobie tu... O Jezu, nie ten guzik nacisnąłem, bo mikrofon mi zasłania moją kierownicę i nie widzę, gdzie mam ręczny, kurczę. Chciałem ręczny wcisnąć i wcisnąłem wyłączenie silnika, bo ja mam ręczny zaraz pod guzikiem włączenia i wyłączenia silnika, nie? Oczywiście mogę to zrobić na wyczucie i chciałem to zrobić na wyczucie, na pamięć. Wcisnąć ten guzik, no ale nie trafiłem, nie? A że nie widziałem dobrze, bo mi mikrofon zasłonił, no to nacisnąłem start, stop, nie? Tu będę jechał w prawo, okej, znowu czerwone, no.
Skręć w prawo.
Znowu dam ręczny. O, i teraz mi się udało na wyczucie. No tu jakieś owoce wiezie, zobaczcie. Fruit. Normalnie owoce wiezie na przecier, na bądź jakieś inne rzeczy, nie wiem, bo to listopad to chyba nie ma tak. Chociaż gdzie ja jestem? We Francji. Tam na dole, kto wie, czy tam jakieś owoce fajne nie rosną o tej porze, nie? Wiadomo, teraz czym bliżej zimy, tym będą lepsze pomarańcze, mandarynki i tak dalej. Te wszystkie takie owoce cytrusowe będą spoko, nie?
Do jedzenia mega słodziutkie. Oczywiście u nas nie rosną w kraju, trzeba sprowadzać z Hiszpanii, z Cypru i nie wiem, z Grecji, z Turcji. W Turcji też mają bardzo dobre pomarańcze, a w Polsce mamy bardzo dobre jabłka i jabłka i naprawdę nie mamy się czego wstydzić, nie? Jeżeli chodzi o Europę, czy nawet chyba świat, bo jabłka mamy naprawdę dobre. I ja znowu stoję na czerwonym świetle, no nie może. Słuchajcie, będzie mi się trochę odbijać, bo jadłem obiad niedawno, jak to nagrywam. Także sorry, jak mi się gdzieś tam odbija, albo tak mi się zrobi takie, wiecie. Dobra, znowu ręczny, bo to jest masakra. Jest titek, jest titek, dobra. Tak brzmi ten titek normalny. Zobaczymy, jak będzie brzmiał ten drugi, nie? Ja mam nadzieję, że to się właśnie odblokuje. Od razu oczywiście pojedziemy sobie do warsztatu, żeby to sprawdzić, bo ja się nie mogę doczekać tego. No patrzcie, ten stoi zamiast jechać, bo ci tam jadą i ten ma znowu czerwone. No ja nie wierzę. Teraz ruszył. Aha, bo on już był wyjechany, tam na środku stał. Na środku stał tego skrzyżowania, już wyjechał poza, wiecie, poza światła, nie? On musiał po prostu skręcić w lewo. Teraz my. Ten jedzie, ten też jedzie w lewo, ten jedzie prosto przede mną. Ale tamten skręca w lewo, no i on tu będzie blokował wszystko, masakra. Jedź, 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 mam zielone. Jedź, dobra, jedź. Uuu, mamy to! Słuchajcie, jak już nagrywam ten odcinek, to mam poprawiony mikrofon, na nowo ustawiony wszystko. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i że Junior już nie będzie gadał. Darek! Darek! Masz crispy! Wyłącz setę crispy! Wiecie, nie? Ja już nie mam crispy. Zobaczcie, jaki ładny stadion po lewej, ja w to nie wierzę. No mega jest ten stadion piłki nożnej to jest chyba. No zobaczcie, normalnie ja jestem fanem stadionów piłkarskich, nie? Elegancki stadion. Ciekawe, czy by tam... Czekajcie. Ej, widzieliście? Czekajcie. Ja tu muszę stanąć. Normalnie można zdjęcie zrobić. Katalog. Nie, media, tryb fotograficzny. Tak to było. Tu. Oczywiście ja tutaj mogę se... O! Do góry, no bo jak żeby inaczej. Patrzcie to. Stadion piłkarski w Nicei, dokładnie. Stadion piłkarski w Nicei, no masakra. Elegancko. Escape, escape. Wracamy do ciężarówki. Sorry ziomeczki, już jeżdżę, już jeżdżę, już wyjeżdżam, już jadę, jadę, jadę dalej. Ja nie zwróciłem uwagi, że ja tu mogę zdjęcie zrobić. To jest właśnie mega sprawa teraz, że w Euro Trucku można robić te zdjęcia i później będąc w menu wchodzisz sobie w te zdjęcia, w miejsca, które odwiedziłeś i możesz sobie przeglądać, nie musisz tam wracać czy coś, czy gdzieś szukać po folderach, gdzie ja mam to zdjęcie, tylko elegancko można zobaczyć to z poziomu gry, nie? Te wszystkie odwiedzone miejsca. Tak samo punkty widokowe, które mamy, te przerywniki filmowe, też możemy sobie, jak już odkryjemy raz w grze, to później z poziomu menu oczywiście możemy sobie taki punkt widokowy jeszcze raz obejrzeć na spokojnie i poprzypominać sobie te trasy, które się tam jechało, nie? Tym tirem, czy na przykład osobówką, bo też może jechaliście osobówką akurat i jakieś mieliście super widoki, super te punkty widokowe, nie? Dobra, ja nawet lubię jechać te zewnętrzne zlecenia, bo zawsze są jakieś fajne, ciekawe i jest ograniczenie 90 na godzinę, czyli jest tak naprawdę w tirze. Nie można jechać 100 ileś, tylko jedziesz tak jak normalnie przystało na kierowców tira 90 na godzinę i nie więcej, nie? Wiadomo, że czasami to jest trochę monotonne, tak teraz zobaczcie, ja sobie wrzucę ten tempomacik. No i zobaczcie, więcej się nie rozpędzę, ja mogę sobie trzymać gaz do dechy, nie? Ale to oczywiście nic nie daje, nie? Zobaczcie, ja mam tu gdzieś półprzelotowe. Tu, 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 tu. O nie, jest 30 na godzinę, dobra, o Jezu. Wziąłem czerwone z daleka, myślałem, że to jest czerwone ten. Jak to się nazywa, że wiecie, X, że nie można przejechać, a można. Bo tam jest na czerwono 30, że ograniczenie prędkości, bo inaczej się bramki nie zdążą otworzyć. Ja oczywiście zjeżdżam z powrotem szybko na prawy pas, bo jak żeby inaczej. Dobra, ja mam taki w ogóle na guziku przypisane, że przywrócenie tempomatu i zobaczcie, ja teraz już nogi, ręce z kierownicy spoko, nogi luźne, już nie muszę na pedale trzymać, żeby się rozpędzać znowu, tylko przywracam tempomacik jednym guziczkiem, nie? W pamięci mam tą prędkość i do 90 km na godzinę mi się oczywiście sam rozpędzi, więc to jest spoko. Polecam ustawić sobie ten skrót, jeżeli nie macie, bo naprawdę jest wygodne, nie? Tak, jak widzicie, już nie wszystkie drzewa są zielone, dużo już jest żółtych i za chwilę będą te wszystkie liście spadać. Kto wie, czy gdzieś tam jak jakieś miasto się nie wiedzie, czy te liście tam gdzieś nie będą sobie już leżały na ulicy, czy tam gdzieś na chodniku, na uboczu. Wydaje mi się, że już gdzieś tak było widać, nie? Że te liście leżały w jakichś miastach. Ja w ogóle z paliwem stoję 3/4, jak dobrze widzę, nawet więcej trochę. Także nie ma źle, nie trzeba tankować, spokojnie sobie tą traskę dojadę na tym paliwie. Znowu owoce mnie minęły. Ten sam chłop chyba. Jest stacja znowu, ale tak jak mówię, ja nie muszę tankować, bo mam jeszcze bardzo dużo paliwa. Jeszcze mogę, nie wiem, 1000, no 1000 kilometrów może nie, ale dość dużo mogę przejechać. Zobaczcie, mam aktywny tempomat, czyli sam hamuję i zobaczcie, ja nic nie robię. On sam sobie przyhamowuje do tego auta, które jest przede mną, żebym go nie uderzył, nie? To jest spoko. Testowaliśmy też to z Juniorem, nie za dobrze to działa, jak się jeździ we dwóch w konwoju, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że gra czasami zdarza się, że delikatnie laguje. Ale z botami działa to całkiem spoko. Zobaczcie, jak mi to mocno hamuje. Ja nic nie robię, zobaczcie, sam, sam. Niskie ciśnienie powietrza aż mi się zrobiło. Ej, no bez jaj. Muszę się naplumpać, jak to mówi Junior. Czyli, no dobra, czyli to hamuje silnikiem i pneumatycznie, dlatego mega szybko to powietrze ucieka. Patrzcie, ja muszę się plumpać. Normalnie mi wyskoczyło powietrze, małe ciśnienie w powietrze w kołach i jest.
Dobra, jadę, to mnie już wyminęło, okej. Już jadę, sorry, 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 ziomeczki, sorry. Tak tu w ogóle... Gdzie tu tam aż można... A tam jest taki dość duży parking, nie? Na tym... Na mapie tak samo było widać, takie dość duże, nie? Że do zajechania. Chyba że tam gdzieś jeszcze dało się jechać, nie wiem. Dobra, tu mnie autobus chce brać, nie? Dobra, znowu tempomacik, tylko że jak będę widział, że się zbliżam do kogoś, to lepiej chyba będzie wyłączyć ten tempomat i sobie samemu hamować, żeby mi znowu nie było tak, że będę miał niskie ciśnienie w kołach, nie? Bo to jest po prostu masakra. Widzicie, stanąłem na środku autostrady, no i lipa, nie? I trzeba było się naplumpać. Dopompować sobie ciśnienie w kołach, bo inaczej bym nie miał hamulców, bym nie hamował, nie? Dobra, czekajcie, ja muszę tu na lewy pas. Puść mnie, hopie, migom. No ten też mi tu, ja tutaj, puść mnie, no właśnie. No nie chciał mi wymusić, nie? Jak ja już dawno migałem. Zapłacono 53 dolarów za ten odcinek. Tak się cenicie tutaj we Francji? Że ja tu za... No dobra, ja jestem ciężarowym, okej, spoko, ale... Żeby aż tyle zapłacić, masakra. Uwaga, tunel. Tu po prawej coś jedzie. Wymijaj mnie, bo chcę zająć prawy pas. Dobra, Mazda mnie tu minęła. Tak, jestem ciekawy, czy coś mi się potwierdzi. Na pewno coś wyskoczy, chyba że zrobiłem całe te wyzwanie. Także git, git, git. Dobra, ile mi kilometrów jeszcze zostało? F6. 98 kilometrów, spoko. Czyli już bliżej niż dalej. W zasadzie połowa, ponad połowa drogi, 2/3 można powiedzieć, nie? 1/3 mi została, bo było niecałe 300, jest 100, nie? I powiedzmy, że 300 zostało 100, czyli dokładnie 1/3 drogi w tej chwili już do celu.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Trzymaj się prawej strony. Dobrze, że jest ładna pogoda, zobaczcie. Bo jak jesienna pogoda jest ten mod na jesień, to bardzo często jest mgła i deszcze. Zjeżdżam w prawo, zjeżdżam, zjeżdżam. I tak jest naprawdę ponuro i jesiennie, nie? A teraz tak, jest tak ładnie, jak tutaj słoneczko mi świeci elegancko, to normalnie... Prosto, dobra. To normalnie aż chce się jechać, chce się żyć, nie? To taką pogodę uwielbiam, jak jeżdżę właśnie tutaj w Euro Trucku, no bo idzie fajnie, fajnie idzie widoki podziwiać i w ogóle cieszyć się tą jazdą bardziej, nie?
Na rondzie
Jak wszystko widać, nie? Montpellier, nie, my tu nie chcemy, my jedziemy na Nicę. Będzie na Nicę. Marsylię, Boże, na Marsylię. Może tam też będzie jakiś stadion. Bo przecież Marsylia też ma super fajny stadion, nie? Z Nicei to ja wyjechałem, nie? Dobra, ten mnie nie puści raczej.
O, i na Marsylia Port jest w prawo i my tu wjeżdżam w lewo na autostradę i od razu będę zjeżdżał. Od razu będę zjeżdżał. Jakiś kogut przede mną, widać, że Francuzi.
Prawej strony.
Ale tylko ja, zobaczcie, tylko ja wiozę Brackenridge. Trzymamy się prawej strony, dobra. Nie widać tu na drodze, żeby jeszcze takie naczepy, nie? Boty jeździły na przykład z Brackenridge. Dobra, tu trzeba już lewo, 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 lewo. I tu też lewo, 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 lewo. Czy nie? Nie, tu już jest trzy pasy, dobra. Stajemy tu na tym pasie. Bo ja i tak tutaj się nie mogę za bardzo rozpędzić, bo mam tylko 90 na godzinę. I chyba tak, chyba będę musiał tu na Marsylię. Zobaczcie, 300 metrów do zjazdu na Marsylię.
Trzymaj się prawej strony.
Trzymaj się prawej strony. Tak myślałem, że właśnie będę musiał się trzymać prawej strony.
Następnie zjedź w prawo.
Zjeżdżamy, nie jedziemy dalej.
Prawo.
Lyon i Marsylia, nie? Olympique Lyon i Marsylia. Lyon i Marsylia to chyba są, jak tu jest tak napisane, że i na Lyon, a nie, Lyon w prawo, Marsylia w lewo.
Prosto.
Ciekawe, jak blisko siebie są te dwa miasta, nie zwracałem na to nigdy uwagi, ale widocznie Marsylia i Lyon jak grają, to są derby.
Na rondzie zjedź.
Nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. To też jest dobre, też wam polecam ustawić takie sobie, że ja na jednym guziku patrzę w prawo, na drugim w lewo i mogę, nie muszę obracać myszką, wiecie, kamery, tylko sobie patrzę w prawo, w lewo, nie? Czy coś jedzie. To też jest mega wygodne. La Mede, tam też nie jedziemy. To my jedziemy Le Marsylie.
Zjedź z ronda.
Zjedź z ronda, oczywiście, że zjeżdżam z ronda. Czy będę teraz ciągnął za jakimś, kurczę, tirem z kontenerem. Kurczę, to ja chyba więcej mam tutaj na pace i jakoś w miarę jadę, a ten mi tutaj zamula normalnie. Ale wpuśćcie nas, halo. O, wpuszcza. Elegancko, dzięki ziomeczku, dzięki, dzięki. Tak, i tu jeszcze będzie tunel i wyjadę z tunelu i chyba będzie Marsylia. Patrzcie, na razie nic nie widać, tylko jakieś góry i ja czuję, że ja wyjadę stąd i mi się ukaże bardzo ładna Marsylia, bo Marsylia jest nad morzem w ogóle, nie? Tam jest chyba już blisko Lazurowe Wybrzeże, jak się nie mylę. Słuchajcie, kto z was był w Marsylii? Piszcie koniecznie komentarze, pochwalcie się. Ja nigdy nie byłem we Francji, a w Marsylii to już w ogóle. Ale chętnie bym sobie pojechał właśnie do Marsylii, bo Marsylia jest bardzo ładna, nie? To jest bardzo ładne miasto. Kurczę, no nie widać tego miasta, tak jak myślałem, to nie jest. Ale tu będę zjeżdżał w prawo. Ciekawe, czy będzie widać morze. Na razie ukazuje mi się Marsylia, zobaczcie.
Trzymaj się prawej strony.
Ukazuje mi się Marsylia.
Następnie zjedź w prawo.
Trzymaj się prawej strony, dobra. Marsylia, Weux Port prosto i tutaj, dobra, ale prosto nawet się nie da jechać, zobaczcie, nie ma już mapy zrobionej.
Zjedź w prawo.
Jedziemy w prawo. Teraz tak, tutaj ostre zakręty, więc lepiej sobie pomalutku tutaj zjeżdżać.
Nie szaleć. Tu jest 30 na godzinę w ogóle i koniec autostrady, zobaczcie. Ja nie chcę mandatu dostać, nie? Chociaż tutaj mam dużo kasy na tym drugim koncie, gdzie jeżdżę z juniorem razem. Tam nie miałem za bardzo kasy, nie? No właśnie, w ogóle jak wszedłem na to drugie konto, to też miałem aktywne ten Halloween. I wydaje mi się, że mogę sobie instalować na każdym koncie, na każdym profilu, znaczy nie koncie, tylko profilu, który mam tutaj na komputerze, te rzeczy z eventu będę mógł sobie zainstalować, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, zjeżdżam z ronda, tu ładne palmy, jeszcze ładniej tu jest, nie? Niż tam było. Jeszcze ładniejsze palmy. I co? Zjeżdżam w prawo. I tutaj też w prawo na rondzie, okej. Ja oczywiście patrzę w lewo, czy nic nie jedzie, nic nie jedzie.
Zjedź z ronda.
No to zjeżdżamy sobie z ronda. O! Jadę chyba w kierunku morza, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, tak mnie instynkt coś. Tam jest chyba morze, tu jakiś port jest, okej, okej, okej. Jest chyba morze, zobaczcie, jaki tu jest wielki kontenerowiec. Normalnie masakra, zobaczcie. Masakra. Tak, moi drodzy, wyszedłem z ciężarówki, jak widzicie. Kto mi zabroni sobie tutaj selfie zrobić na tle kontenerów, nie? Ja tu wypuszczę drona. Zaraz, czekajcie. Uwaga, wypuszczam drona. Bzzz. Co tam trąbisz? Bzzz. Bzzz. Nie trąb mi tu. Tu elegancko, selfiaczek poszedł. Dobra, zjeżdżam z dronem z powrotem. I idziemy do mojej ciężarówki. Już, już, nikt tu nie jedzie, dobra. A oczywiście bieg muszę wrzucić. Kurde, nie wrzuciłem biegu. Dobra, ja tu gdzieś muszę w ogóle zdać ten mój towar, tu blisko. Tu gdzieś blisko. Tu po lewej stronie gdzieś. Tam. Tu. Gdzieś tu, dobra. Dobra, jadę tam, jadę co sił. Jadę co sił, tu jest 50 na godzinę, nie szkodzi, jadę 60, mam nadzieję, że tu policja nie pojedzie. Że nie dostanę mandatu. Oj co, patrzcie, ile tu palm, normalnie tu ładnie wygląda, nie?
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Trzecim zjazdem na rondzie, dobrze. Ten skręca, to jadę szybko, jadę, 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 jadę. I teraz musimy się nakręcić, cyk.
Zjedź z ronda.
Zjedź z ronda, zjeżdżam tutaj. Zobaczcie, marina, ślepa uliczka, tu w prawo była firma. Ale ja jadę dalej. No zobaczcie, jak tu wygląda, patrzcie to. Ślicznie normalnie. Tak, i gdzie ja to mam tutaj do zdania? Tutaj, po lewej stronie, zobaczcie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Tu. FedEx. Tu, tu. Albo automatycznie. Ja nie chcę automatycznie, bo ja jestem kozak, ja to zawsze parkuję sam.
Skręć w lewo.
Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy na miejscu, dobra, dzięki, siema, siemaneczko, przyjechałem z dostawą. Lecimy, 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 tu, tu, tu. Ja mam w ogóle ustawione losowe parkowanie, nie? Raz jest łatwiej, raz jest ciężej. I mam to losowo zrobione, że nie muszę za każdym razem wybierać. Tylko raz będzie łatwo, raz ciężko. Tak naprawdę, bo nie wiadomo, gdzie mam każdym zaparkować, nie? Okej, wyłączam silnik i uwaga, uwaga! Co się teraz wydarzy? Jestem mega ciekaw. Rozprzężanie, synchronizowanie twojego tego, dobra, bla, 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 doskonale. 8000, 8900, 8300, 17204. Kontynuuj. I co teraz? 15 na 15. Wyglądaj zlecenia? Nie, no ja nie chcę tu zlecenia. No i co? Zrobiłem wszystko, no i co? I co? Czekajcie, F6, F7, usługi odholuj do serwisu, tak. Ja chcę zobaczyć, czy ja mogę to aktywować, czy nie. Jak nie, to możliwe, że muszę wziąć inną ciężarówkę, nie? Zobaczymy na innej ciężarówce. Enter. Przede wszystkim serwis, czekajcie, przy okazji napraw się, wymień wszystko. Potwierdź, wstecz, konfigurator. O, czekajcie, jak ja to tu... Jest tylko jedno, jak? Nie mam więcej. To mi się wydaje, że ja to muszę chyba na inną tą zamontować. Na inną ciężarówkę, nie? I zrobimy takiego myka szybko, bo ja jestem mega ciekawy. Firma. Zarządzaj ciężarówkami. Moja skaniulka. Gdzie jest moja skaniulka? Iveco, Scania R, nie, Scania S, ta. Moja bialusieńka, siądź za kółkiem. Tak. To jest faktycznie, że to trzeba mieć inne auto, że nie na każde auto jest ta trąbka. Scania jest bardzo popularna, więc myślę, że na Scania będzie jak już, co? F7, 1, do serwisu. Ja muszę to zobaczyć normalnie, nie? Konfigurator z zewnątrz, czekajcie. Tu. Storm Griffin, Griffin. To tylko takie mogę? Czy ja to mam zrobić? Ej, słuchajcie, piszcie mi, jak mogę włączyć te trąbki, bo naprawdę nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak zrobić te trąbeczki. Moje biedne trąbeczki. Jak zrobić trąbeczki? A jakbym te usunął, czekajcie, i dał sobie tu takie coś. Dalej nie ma. Nie mam, słuchajcie, piszcie, jak zamontować te trąbki z Halloween, bo ja widziałem, że to ludzie mają, ale jak to mają zamontowane, nie mam pojęcia. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie wbijajcie na Discorda, na TikToka i widzimy się oczywiście na następnych odcinkach na YouTube. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego, cześć!